Hejo kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest 74. dzień mojego wyzwania NoFap. I dzisiaj będzie garść takich wskazówek dla osób, które miałyby ochotę spróbować transmutacji energii seksualnej w parze. Bo wiem, że są też pary, które oglądają kanał. Pojawiły się pary na naszym kanale i wiem, że są to osoby, które pracują już nad rozwojem świadomości i być może chciałyby <clears throat> spróbować transformacji w parze. Ja, jak wiecie, nie mam jeszcze doświadczenia osobistego w tym temacie, ale obejrzałam sporo materiałów na ten temat, przeczytałam trochę materiałów, obejrzałam trochę filmów i mogę Wam dać garść takich wskazówek. Ja lubię zaczynać od prostych wskazówek i myślę, że tutaj nie ma co porywać się na jakieś bardzo skomplikowane techniki na samym początku, więc wybrałam z tych wiadomości, które gdzieś tam do mnie przyszły, takie najprostsze rzeczy, jak w ogóle zacząć, bo ja myślę, że to też nie chodzi o to, żeby tutaj uczyć się nie wiadomo jakich technik. Głównie chodzi o to, aby doświadczać. Tak sobie myślę. Więc jak zacząć, jeżeli chciałoby się spróbować magii seksualnej, świętej seksualności karetcy? Pierwszą zasadą jest tak naprawdę brak wysiłku. To ma być powolny, bezwysiłkowy stosunek, który polega w zasadzie na głębokim relaksie, jak najgłębszym relaksowaniu się ciała. Zapewniają osoby, które próbowały praktyki świętej seksualności, zapewniają, że mężczyźni, którzy przestaną się jakby pozbywać swojej energii seksualnej poprzez orgazmy, z całą pewnością nie będą mieli problemów z erekcją, nie będą musieli używać żadnych sztucznych podniet, ani myśli, jak gdyby fantazji seksualnych związanych z pożądaniem, ani obrazów, ani pornografii, ani żadnych fetyszy, perwersji, nic podobnego nie będzie konieczne. Sama obecność kobiety, która no, jest dla nich atrakcyjna oczywiście i która jest przez nich kochana, wystarczy. <laughs> Nic więcej nie jest potrzebne.
Więc to jest praktyka, która w zasadzie samoistnie leczy, jak za dotknięciem czarodziejskiej, magicznej różdżki, wszystkie zaburzenia seksualne. W trakcie stosunku będziecie mogli zaobserwować, że energia pożądania ulega transformacji w energię miłości, która będzie się rodzić gdzieś tutaj w ośrodku serca i rozprzestrzeniać na całe ciało, zamiast znajdować ujście w okolicy genitaliów tylko. Będziecie mieli też poczucie takiej głębszej jedności z partnerem. W trakcie stosunku możecie oddalić się myślami od samego aktu i spróbować medytacji, modlitwy lub manifestacji. I to jest właśnie magia seksualna. To jest wykorzystanie energii seksualnej na potrzeby nie prokreacji, a na potrzeby, przepraszam za stukanie, ale tutaj Hania się bawi parasolem, a na potrzeby kreacji duszy. Czyli jakby zaspokajamy pragnienie nie ciała, a pragnienie duszy. I możecie manifestować to, czego pragniecie. Może to być obfitość, również materialna, może to być zdrowie, może to być, nie wiem, jakiś sukces w biznesie, odniesienie sukcesu w biznesie, może to być rozwój duchowy, co tam wam w duszy, kochani, gra, czego pragniecie, możecie manifestować i o to prosić. Możecie wykorzystywać po prostu tę energię do realizacji swoich marzeń poprzez manifestację bezwysiłkowo. I to właśnie jest nazywane magią seksualną. Jeżeli czujecie, że zbliżacie się do finału, do orgazmu, no to natychmiast należy się wycofać, rozłączyć i Po pierwsze, w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o mężczyzn, tak jest radzone, nie wiem jakie tutaj są wskazówki dla kobiet, ale jeżeli mężczyzna czuje, że zaraz osiągniesz orgazm, wycofaj się z kobiety, napnij całe ciało i zaciśnij mięśnie kegla. Możesz je kilkukrotnie zacisnąć, rozluźnić i możesz wykonać pranayamę Hamsa. Hamsa jest to bardzo prosta i bardzo skuteczna, stricte sensu transmutacyjna pranayama, która polega na tym, że wdychając powietrze przez nos, wymawiamy mentalnie w głowie mantrę Ham, a wydychając, przy czym wdech jest długi i głęboki, a wydech krótki, a wydychając możemy wymówić na takim szeptem sylabę sa. I wygląda to mniej więcej tak. O, przepraszam za to trzęsienie, ale w każdym bądź razie ja, jak widzicie, nie wymawiam tej sylaby ham, ale ja ją w głowie myślę. Sa. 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 I to jest takie jakby wyrzucenie tej sylaby, wyrzucenie powietrza, krótki wydech, a długi wdech. I to Wam pomoże przekierować tę energię seksualną do wyższych czakr. No i tak, i to z czasem w zasadzie, tak jak osoby, które, że tak powiem, praktykują już świętą seksualność od dawna, zapewniają, z czasem nauczycie się zauważać, że zbliżacie się już do tego punktu kulminacyjnego i nie będziecie po prostu podchodzić tak blisko tej granicy, bo tutaj jak gdyby wszyscy, jak jeden mąż, opowiadają, że początki były trudne i że często, znaczy, że nie często, ale że generalnie zdarzały się porażki, tak? Czyli zdarzało się, że mimo tego, że próbowali nie dochodzić, nie kończyć, to jednak zdarzały się te orgazmy okazjonalnie. Natomiast, no, że tak powiem, trening czyni mistrza. No i tak jak mówię, tutaj wszyscy zapewniają, że z czasem można się tego nauczyć, że będzie się poprzez samoobserwację będzie się wiedziało, w którym momencie się po prostu zbliżamy już do tego niebezpiecznego obszaru, który może się zakończyć wielkim wybuchem.
No i czego się teraz spodziewać, co zamiast orgazmu? Zamiast orgazmu poznacie całą gamę nowych doznań. Będzie to, wymieniają tutaj osoby, które doświadczyły świętej seksualności, uczucie błogości, uczucie ekstazy, wszechogarniające uczucie miłości oraz bardzo głębokie poczucie więzi i jedności z partnerem. No i tak, ja myślę, że na początek to chyba wystarczy taka garść informacji. Chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że strona, kanał Glorian rozpoczął właśnie dzisiaj serię filmów na temat świętej seksualności. No i koniecznie, koniecznie polecam Wam obejrzeć tę serię. Dzisiaj była premiera odcinka pierwszego, ja już go obejrzałam. I jest wart obejrzenia. Myślę, że cała seria jest warta tego, żeby poświęcić jej czas. <laughs> A jeśli chodzi o nas, o mnie i o Hanię, to na dzień dzisiejszy, to nie wkładaj sobie tego do łóżka. Na dzień dzisiejszy to wszystko. <laughs> Pozdrawiamy Was serdecznie. Przesyłamy buziaczki. <laughs> Tak? Bez mosia. Prześlij buziaczki. Mua, mua, mua. Pa, pa, pa. Do zobaczenia jutro, kochani. Jutro. Satnam. <laughs>